Rainbow Tours jest spółką turoperatorską, to znaczy sprzedajemy produkty polegające na kompleksowych wyjazdach za granicę. To jest najczęściej przelot, usługa hotelowa, ubezpieczenie, opieka rezydencka, opieka przewodnika. Jesteśmy spółką polską, jednym z największych turoperatorów na rynku polskim, ale również jedną z największych spółek turoperatorskich z polskim kapitałem. Wywodzimy się z Łodzi i z Łodzią jesteśmy związani. Jesteśmy jedną z największych firm turoperatorskich i staramy się, żeby rosnąć w równym tempie z rynkiem. Specjalizujemy się w wyjazdach egzotycznych i wycieczkach objazdowych. I tutaj trzeba powiedzieć, staramy się zajmować pozycję lidera, króla egzotyki i staramy się cały czas również ten rynek kreować. Jednym z kamieni milowych było na pewno wejście na giełdę papierów wartościowych w 2007 roku. Jest to wydarzenie, które w znaczący sposób pozwoliło przyspieszyć rozwój spółki, zarówno jeżeli chodzi o potrzeby kapitałowe, jak i wiarygodność. Kolejnym takim wydarzeniem było na pewno podpisanie pierwszej umowy na czarter samolotów Dreamliner z polskimi liniami lotniczymi. To nam otworzyło bardzo rynek egzotyczny. Będąc spółką notowaną na giełdzie papierów wartościowych, przede wszystkim jesteśmy bardzo wiarygodni. Wszystkie nasze wyniki finansowe są transparentne, łatwe do znalezienia, łatwe do porównania. Jest to fakt nie do przecenienia, jeżeli chodzi o postrzeganie turoperatora, ponieważ dla turoperatora kluczowa jest wiarygodność właśnie w oczach klienta. To płaszczyzna pierwsza. Płaszczyzna druga to współpraca z naszymi kontrahentami. Są to zarówno sieci hotelowe, linie lotnicze, lokalni kontrahenci na destynacjach. Tutaj mówimy o bardzo dużej ilości podpisywanych nowych umów, rozmów biznesowych i tam fakt bycia spółką notowaną na giełdzie papierów wartościowych bardzo ułatwia sprawę, ponieważ wystarczy jedynie wskazać kontrahentowi, gdzie może zapoznać się ze wszystkimi informacjami dotyczącymi spółki Rainbow. Dane finansowe, wiarygodność 16 lat na GPW, no to też od razu stawia spółkę w innym, dużo poważniejszym świetle. No i wreszcie trzecia płaszczyzna to są relacje ze wszelkiego rodzaju instytucjami finansowymi. Tutaj, jak Państwo doskonale wiecie, następuje cykliczna wymiana informacji finansowych i też fakt tego, że nasze informacje finansowe są w pełni transparentne, łatwe do znalezienia, podawane na czas, w regularnych odstępach czasu też nam bardzo pomaga. Nasze plany to przede wszystkim dalszy dynamiczny rozwój. Rynek turystyki zorganizowanej w Polsce rośnie w dość szybkim tempie. My staramy się rosnąć tak szybko jak rynek, a nawet troszkę szybciej w tych wybranych segmentach właśnie, o których mówiłem. I bycie spółką notowaną na giełdzie papierów wartościowych też nam bardzo w tym pomaga.